Siemano, witam wszystkich serdecznie na nowej serii, takiej bardzo krótkiej serii. Będzie to, jak widzicie, gra, znaczy seria z gry Claw, czyli w polskim wydaniu bodajże nazywało się to Kapitan Pazur. Gra wyszła w 1999 roku w Stanach, a w Europie w 98, jakoś chyba rok później. Została zrobiona przez firmę Monolith bodajże. No i chyba tyle, jeżeli chodzi o moje wieści na temat tej gry, informacje. Wcielamy się w postać kapitana, takiego jakby pirata trochę, no a w sumie nie pirata, może taki trochę pirat, kapitan kot, no nie? I będziemy chodzić i walczyć z psami. Chyba właśnie może te psy są piratami, już nie pamiętam. Wiem, że ja dorwałem tę grę chyba zaraz po tym, jak kupiliśmy komputer z bratem w 99 roku. To myślę, że w tym samym roku lub tam jakoś tam rok później dorwaliśmy jakoś tę grę. Nie wiem, czy nie była w jakimś wydaniu z jednych z tych. Nie wiem, czy nie była w wydaniu z jakichś... O, patrzcie, filmik nam się pokaże. W wydaniu z jakichś czasopism. No, oglądnijmy ten filmik, zobaczmy. O, no tak, no to tak się zaczyna gra. Ja zapomniałem, że po prostu nie ruszając kursorem ani niczym nam się włączy filmik, no nie? Ale dobra, wiemy mniej więcej, na czym polega ta historia. My sobie weźmy szybko tutaj, dajmy sobie edit players, może dajmy new, wpiszemy nasze imię, jak go nazwiemy. Pawer. Może nie. Paverro. O, to będzie lepiej wyglądało. Lokacja. Karaiby, nie wiem, czy dobrze napisałem, mam nadzieję. Chyba nie, ale dobra, mniej więcej. E-mail. Nie będzie e-maila, damy OK. <laughs> Proszę, level 1? Aha, dobra, takie coś. Możemy wybrać sobie poziomy. Mam 14 poziomów tutaj, czyli się myliłem. Dobra, ok. Ok, back, damy single player. New game, tak? Dobrze mówię? New game. La Roca i aha, 14 jednak, ja źle mówiłem. Mówiłem o 9, a mamy 14 poziomów. Dobra. Zacznijmy od La Roca. Wczytanie poszło szybko. Ta charakterystyczna trąbka przy każdym zaczęciu nowej mapy, nie? 10 nabojów mamy i chyba 6 żyć. A jeszcze fajna sprawa, zanim zacznę. Którym się to w ogóle, ja wstawiłem sobie tutaj.
There's got to be a way out.
Powiedział, musi być jakieś wyjście stąd. Tym chyba, nie, którym ja to biłem?
A czemu mój koleś nie bije? Czekajcie, gdzie ja to ustawiłem, te przyciski? Halo! Przecież ustawiałem przed zaczynaniem nagrywania. Pff, Alt i Shift? Matko święta, ja to sobie na O i P ustawiłem. Zróbmy tak jeszcze raz. O, nie, czekajcie, tak? P. No sorry ludziska, nie wiem czemu się to... Jeju! Nie wiem czemu się to zmieniło, zaraz. Projectile attack. P, tak? I ten throw jeszcze miałem sobie zmniej. Projectile, okej. Jak to ustawić? Na K właśnie. Throw na K. I jesteśmy git. Tak to sobie wcześniej ustawiłem. Dobra. Back. Zapisałem, tak? Hopla działa. Strzelanie działa. 9 nabojów. Mamy tak samo magię. O, jak widać. 4 takiej magii. Chyba jeszcze na trójce coś. O, granat! Matko święta! <laughs> Czy dynamit. A na czwórce? Nic się nie stało, ale tam jest, z tego co pamiętam, jakiś specjalny atak. Dobra, możemy kucać, tym sobie atakować. O, jak przytrzymamy dłużej dół, to nam pokazuje, co się dzieje na dole. Czyli jak widzicie, jest to taka platformówka. Zbieramy złoto, jakieś tam smoki, kurde, fajne takie skarby, krzyże różnego rodzaju. Ciekawostka, jak sobie kucniemy i strzelimy bronią, bo tak normalnie to się nie da, albo nie, pokażę wam jeszcze coś innego. Możemy podnosić takie rzeczy. A, widzicie, jak się idzie z takim czymś, to bardzo wolno. I możemy tym rzucać. Im dłużej przytrzymamy, tym dalej rzucimy. No, czyli jest sporo takich ciekawostek. Znaczy możliwości do działania, nie? Dobra, mamy strzałkę do góry, nam każe iść. O, jak im dłużej biegniemy bez przystanku, to on zacznie szybciej biegać, tak? O, jak widzicie, dobra. Chodźmy na górę. Więcej złota. I pierwszy przeciwnik. A, kurde, oberwałem. Pies. W takim ładnym, fajnym przebraniu kolorowym. Nie wiem, czy <laughs> fajnie się to robi. Może nie wiem, czy w tych beczkach cokolwiek może być? Może nie, może one po prostu tylko służą do ataku przeciwników. I niczemu więcej. Apteczka! Jak tam nasze życie? O, 90, prawy górny róg, 90 zdrowia. Pyk, stówka. I kolejny kielich złoty. Tu, aha, tędy przyszedłem, no właśnie. <laughs> Zarąbiste. Nie, no my jesteśmy piratami. Chyba. No bo to jest nasza flaga, wydaje się, nie? Patrzcie, ile złota. A tam na górę nie mogę wyskoczyć. Jakaś mysz tu jest. 15 sekund. O, wyżej skaczemy. No tak, tak, tak. Patrzcie, jakie tam berła. Tutaj też. Chcemy go postrzelić może? Albo nie.
<laughs> No, ej, no fajna gierka, nie? Jak się wam podoba, nie wiem. To będzie taka krótsza seria, bo można sobie ściągać tam inne jakieś zrobione przez graczy jeszcze poziomy, misje i tak dalej. Wiem, że się dało. Prosto w łeb z szablą oberwał. Apteczka taka większa. Oj, nie, nie chciałem. Dostał tylko jeden, kurde. Pomyliło mi się. Dobra. Można sobie ściągać różnego typu misje. Czemu ja tędy przyszedłem? Dobra, nieważne. Ale ja tylko taką zrobię sobie tą kampanię główną i tyle. Będzie krótsza seria. Ale już od dawna chciałem serię zrobić z tej gry. Pierwsza platformówka w ogóle na kanale, nie? A, patrzcie. <laughs> Pan Pazur jak stoi na krawędzi, to można takie fajne rzeczy robić właśnie. Te klocki tutaj, one chyba się rozwalały, jak się... A, shoot. Oberwał. One się chyba rozwalały, jak się raz na nie stanęło. Tu się gry nie da zapisywać. Nie, nie da się. Dobra, jakoś sobie poradzimy z tym. Nie no, chyba się da. Ale dopiero w menu jak się zakończy to. Nieważne. Nie wiem w ogóle, jak długo będą trwać te odcinki. Podejrzewam, że od 20 do 30 minut, w zależności od tego, jak długo będą trwały te poziomy. Teraz tak, skupmy się, bo tu jak raz wskoczymy na jeden z tych klocków, to one się rozwalą. Zróbmy tak. Oj, nie trafiłem. A, i spieprzyłem, nie doskoczyłem tam. A, tam tak coś fajnego tam było. Oj nie, musiałbym mieć chyba tą myszkę znowu taką. Ja tu musiałem szybko biec. Ja bym sobie tam na dół chciał zejść jeszcze. Co tu się dzieje na dole? No, coś tu jest. Oberwał, ale patrzcie, ile miał rzeczy przy sobie. I chyba, i tam wypadła też, no. Naboje wypadły, miał przy sobie. Fajnie. Chodźmy jeszcze tam, poczekajmy na tą windę. I tam na dole tam jeszcze był przeciwnik, nie? Ja bym chciał się do niego wybrać. Może coś fajnego ma przy sobie. A to zrobiłem. <laughs> No nie o to mi chodziło. Nie, czekaj! O! No tamten już chłop się nie może doczekać, aż przyjdziemy do niego. Jak ja tam mam? Aha. Uff. Jakoś tędy. Nie, dobra, zostawiam go chyba. Chociaż nie wiem, mam wrażenie, że on tam coś fajnego ma. <laughs> Przejdziemy tą mapę i na ten pierwszy odcinek chyba wystarczy, co nie? Ej, dobra, nie idę tam. Głupi jestem, ja zacząłem coś mówić i zapomniałem. Dobra, chodźmy, tylko poczekam jeszcze na to. Przejdę się do tego typka tam.
<laughs> Jaka gra. Zarąbiście. Nie, no jak ja tam do niego mam iść? Może jeszcze nie teraz. O matko, się będę musiał wracać. <laughs> Chyba tam nie ma przejścia do niego aktualnie. Musimy poczekać, iść dalej po prostu. A i dobra, nieważne. Gra też ładnie wygląda. Jest chyba trochę polepszona, są jakieś tam shadery w tej wersji gry. To chyba nie wyglądało tak ładnie w oryginalnej wersji. To jest też winda jakaś, wiecie co zrobimy? O! Patrzcie, co tu się dzieje. Ajejej, spadłem. O! Zabiłem dwóch, ale walnęli mi, mam 95 życia. No i jesteśmy na tym dole, okej. Uff, ledwo, ledwo go zauważyłem tam.
I don't have all day to run around in circles.
Apteczka wzięta. <laughs> A kapitan Pazur powiedział, że nie ma całego dnia, żeby biegać w kółko. No nie ma. No ale mamy czas, jest okej, patrzcie, co tu się dzieje. Aj nie! Też, kurde, sorry ludziska, tak to będzie w tej grze. <laughs> Ja nie jestem wybitnym platformowcem. Też nie wiem, też mam kiedyś też ochotę zrobić serię po prostu z pierwszego takiego Super Mario. Tylko wiecie, co bym chciał zrobić? Taką serię chciałbym zrobić na moim arcade'zie, o, że tak się wyrażę. Na czymś, co wybudowałem, co przypomina arcade. Nie no! <laughs> Nie mogę się przyzwyczaić, bo steruję lewą ręką. W sumie powinienem się przyzwyczaić, bo w innych grach też lewą ręką ruszam się na WSAD, no nie? Także nie wiem czemu. Teraz jakoś taki ja jestem, nie wiem, głupi. Nie trafiam sobie. No nie mam po prostu doświadczenia w tego typu grach. Chodźmy tam do góry. Nie mam koordynacji dobrej w tej grze. Ja tu w ogóle da się wyskoczyć? Chyba nie. Ja się boję. Kurde, dobra, nie idę tam, bo widzę, że chyba za nisko skakam. Skaczę. Skakam. A nie chcę mi się już tak samo tutaj wracać po raz kolejny. Bo wy mnie zabijecie <laughs> za takie granie. Ale no dziwne to jest, nie? Czyżbym naprawdę potrzebował mieć myszkę do... Jest tam myszka. Matko, spadłem po raz kolejny. <laughs> Czyżby to było bardzo dużo cięższe niż mi się wydaje. W ogóle też chciałem spróbować sobie tą grę włączyć na najtrudniejszym poziomie, ale nie ma takich opcji w ogóle. Nie znalazłem nigdzie, żeby dało się zmienić poziom trudności. Więc być może nie ma takiego czegoś. Dobra, patrzcie, jest myszka.
Mamy to! Udało się. Myszka się skończy za 20 sekund. Gdzie my jesteśmy? <laughs> Dostał z buta. Ej, patrzcie, tam winda dalej jedzie. Okej, poczekajmy na nią, ona się wróci zaraz. 4 sekundy wysokiego skakania, nie! Uuu, pierwsza śmierć. Ale kasę nam zaliczyło, nie? Nie wiem, czy w tej grze też powinienem sobie zrobić licznik śmierci. <laughs> No, im dłużej trzymamy, tym dalej leci beczka, dobra. Ja nie wziąłem tego wcześniej. Nie rozglądnąłem się, widzicie? Jakbym się rozglądnął, to bym to wziął. Co to za myszka tam chodzi jakaś? <laughs>
Waste of time.
O kurde! Jak ja mam ją powstrzymać? Kurka. Ale się dałem. Haha, mam cię! 70 życia. No to nie będzie taka łatwa gierka. Uff, kula w łeb. Tam do góry, tam u góry coś się dzieje. Nie, nic z tego. Także zobaczymy, jak mi to pójdzie jako dorosłemu człowiekowi. <laughs> Teraz tak, da się strzelać w powietrzu? Aj, kurde. Da się.
Touché!
Haha. Nie wiem, co powiedział. Ach, udało się. Ej, teraz mogę to wziąć. Haha. Ale tam już wyżej nie wyskoczę. Ciekawe, jak tam można iść do góry. No nie wiem. Kończyła nam się myszka. Ło. Patrzcie, tu są fajne smoki. Mógłbym spróbować na nie iść. Po nie, ale nie, boję się, że zginę jednak chyba.
So far, so good.
<laughs> So far so good, powiedział kapitan Pazur. Okej, zapisało nam grę, to mi się podoba. Czyżbyśmy mieli jakiegoś bossa? A mamy 5 żyć, 20 pocisków w pistolecie. Uuu, to tu się dzieje w ogóle. A tam jest też platforma latająca. Próbuję na nią wyskoczyć. Chyba nie dam rady. Jakieś były krzyki słychać, nie? Nie da się. Au! <laughs> To było słabe. Dobrze, że nam grę zapisało w ogóle.
Zapisało, dobra. Kurde, wiecie co? Ja chyba zmienię tak ten przycisk ze skakania na spacji. Dobra, jeden ten. No już dwa razy padłem, patrzcie, na pierwszej, kurde, to jest jakieś życie, nie wiem, chleb. Aha, mam full życia. Na pierwszej misji się już dwa razy zabiłem. To nie będzie takie łatwe.
What are you? Weakling?
Boom. Szczerze mówiąc, wolę atakować ich z szabli, albo z buta, albo z ręki, aniżeli z... No. Ze strzelania, a strzelanie też jest fajne. No, odwróć się, chłopie. <laughs> Oj.
Eat lead.
Dobra. Co to jest? Patrzcie. Jak ja tam mogę iść? I jakaś normalnie czarna dziura tam jest. <laughs> Ja nie wiem, jak to tam iść. Patrzcie, co tu jest. Zobaczmy, co jest na dole. Aha.
Chew on that.
Ładnie dostał. Mamy checkpoint. Krzyżyk. Zdrówko. Jedzonko. No jak tam dojść? Nic z tego. <laughs> Chociaż zdążyłem dosięgnąć jeszcze jednego pieniążka. No dobra, chodźmy dalej. Tu jeszcze mogę zeskoczyć. Nie, nie wiadomo, co tam się dzieje. Pewnie tam już są kolce. Trzeba uważać. Cholerka. O kurde, dalej wiszę. Nie, naprawdę? Dobra, zeskoczę tu. Ja chcę sprawdzić, czy dosięgnę po tamte skarby. Jest. Hehe, udało się. O kurde, tutaj mamy jeszcze więcej skarbów. Jakieś pierścienie. Czy te kałuże mogą nas jakby zatrzymywać trochę? Wiem, jak to zrobię właśnie. Pojedziemy na samą górę i tak sobie zeskoczymy, dobra. Tu zrobimy to samo. 370 100 złota, jak dotąd. Oj nie, tam jeszcze coś jest wyżej. Aj kurde, nie mogę się przyzwyczaić do trzymania prawej ręki tak na klawiaturze. Dobra. Wszystko dobrze idzie. Kapitan Pazur oddycha bardzo głęboko. O, patrzcie, mamy tutaj obstawę. Nie bardzo chciałem z tego skorzystać, ale pomieszały mi się klawisze. <laughs> Patrzcie, jaki sprint. Dobra, kolejny checkpoint. Sprawdźmy, co tam się dzieje. O, możemy tam iść. Chyba chodźmy, co? Ale pierw sprawdzę, co tutaj się dzieje. Okej, dobra. Czyli gdzie muszę iść? No, dawaj. <laughs> Au! Powiedział pies. Zaszczekał, tam taka czaszka na kolcu. Dobra. Ja nie wiem, czy ja tak chcę właśnie chojrakować tutaj w tej grze. Udało się. <laughs> Idziemy.
Chew on that.
Hej. Nie! Ale spieprzyłem. 3 życia tylko. Jak tu jest? Jak tu się zbiera dużo kasy, to otrzymujemy jakieś dodatkowe życie? Oj, znowu ta czarna dziura cała. Mamo, tam też są pewnie kolce. Nie, nie ma kolców.
This will take perfect timing.
Ło. Kurde, znowu strzeliłem. Co tam wpadł do wody? Dobra, mamy to. To też znika? Te nie wydają się, żeby znikały. Dobra, checkpoint. Jest, życie dostaliśmy, spoko. Już się trochę martwiłem. <clears throat> No, długo nam schodzi. Nawet, co nie? No musimy ten... Patrzcie, mamy ten teleport. Ej, no gra jest zarąbista. Ja mam w nią kupę zabawy jak dotąd, tylko teraz tak. Co ja tam zrobię, jak na to wskoczę? Mamo! <laughs> O, dobre, dobre sobie, nie? Ojej. <laughs> Okej, porobioni. No, to nie są łatwe. Kiedyś robili gry, kurde, nie?
Touché!
Nie były to gry... O, jaka czaszka tam! A strzałka nam pokazuje co? No iść tamtędy, dobra. Jej, co tu się dzieje? Uuu. Dobra. Jest, udało się! Haha, to było dobre. Sam się zdziwiłem, że ja takie coś umiem robić. No właśnie, tutaj próbowałem wejść ostatnio, nie? Nie trafiłem sobie jak ciota na tą platformę. <laughs> Teraz sobie trafiłem. Ej, kurde, dobra, uważajmy. Ło. Gdzie mnie to w ogóle prowadzi? A tu? Mhm. No dobra. <laughs> Dziwne to było. Nie wiem, czemu tam szedłem, ale apteczki są niepotrzebne. Nie doskoczę tam, no.
Wow. Aha. Dobrze, tu nie było kolców. Pyk, bardzo ładnie. No i tak, tam... Aha, tu, Tu można wyskoczyć. Nie doskoczę. <laughs> Tu byłem, no właśnie. O. Nie. Nie, kurde. Szkoda, tam jest drabina ładna u góry jakaś. Dobra, idziemy dalej. Szkoda, że tylko tak mało życia mam już. Odnośnie tego, nie wiem, czy mówiłem już o tym? Odnośnie tego amuleta. Nie doskoczę tam przecież, nie? Amulet 9 żyć. <laughs> Śmiesznie wyszło, nie? Znaczy oni to zrobili naumyślnie twórcy. Chyba że tak się rozpędzę. Nie. Kurka wodna. Dobra, grę zapisało. No ale to jak wiecie, o co chodzi. Koty mają 9 żyć, nie? O, myślałem, że mnie chyba jakoś nie widział do końca, nie? Co tam się na dole dzieje? Sprawdźmy. Jest platforma. O, to ta myszka jedna. Uuu, dobra, już wiem, co one dokładnie robią. Pyk. Czy tu oprócz tej platformy nic nie widać, okej. Chyba że stąd sprawdzę. Będzie coś widać więcej? Aha, tam jest po prostu przeciwnik, czyli wydaje się, że jest podłoga, ale no wiecie, różnie to jest. Dopóki się nie widzi, co się dokładnie dzieje. Uuu. A, skubany, nie da się go chyba trafić. Ja bym chciał sprawdzić, co się dzieje na dole. Ale się trochę boję tam iść. Chodźmy na górę. No właśnie. Nie, nie da się tak. Pieprzyłem, coś czuję. Uff, nie ten przycisk. Dostaniemy? Nie. Skończyło się wysokie skakanie, kurde.
Will you?
<laughs>
Chew on.
Uff. Tylko 3 naboje mam. Niewiele. Nie jest łatwa gra. Dobrze w sumie, że nie było tego. Że nie dało się zmienić trudności. Bo bym już tu kwicał. <laughs> Ja i bez tego kwiczę. Wiecie, o co chodzi, bo ten... Matko, tutaj... Bo ja to spieprzy... Ło! Mamo! Dobra, ja tu nie idę. <laughs> Ej, bo wszystko pójdzie na marne. Chodźmy na górę bezpiecznie. Zostało jedno życie. Czy to znika? Nie wydaje się.
Ciężkie, te kolce mnie najwięcej razy zabijają, nie? Już chyba sobie dam z nimi siana z tymi kolcami. Odejdź, że fioletowy, ej. Dobra, dzięki.
Phew, that was close.
No i chyba mamy koniec. To znika, nie, nie idę tam. Musiałbym być naprawdę głupcem, żeby teraz zaryzykować. O, jest kawałek mapy. Boom! No i dobra. <laughs> Taka gierka fajna. Będzie naprawdę śmiesznie grając w to. Zobaczmy. La Roca zrobiona. I to jest ten amulet, no. 9 żyć. Kurde, ale to jest fajna gierka. <laughs>
A drawing of the amulet. Now to finally escape from this prison and collect all of the 9 gems.
Powiedział coś kapitan Pazur, że no, uciekł z więzienia, żeby pozbierać resztę tych kawałków. Fajnie, mamy taki na koniec pokazane, czego nazbieraliśmy najwięcej, najmniej. 0 czaszek. Była jedna czaszka i były 3. Jedną tylko widziałem. Czaszki były jedyną rzeczą, której nie udało mi się pozbierać. 3 korony z 17. No dobra. Wciśniemy spację. The Battlements. Battlement. Dziwne słowo. Patrzcie, jesteśmy
I'll have to fight my way out of this one.
na zewnątrz. Przypominam sobie to. Ale fajnie. Dobra, tu będzie następny odcinek, ludziska. <laughs> Jesteśmy w jakimś tam zamku, zabudowaniach. Tu będzie dużo takich płotów właśnie wykonanych, znaczy płotów tych takich belkowatych ścian wybudowanych z drewna. One będą takie spiczaste. I dobrze, tu sobie zaczniemy następny odcinek, tak? Dzięki wszystkim, mam nadzieję, że będziecie ze mną i z kapitanem Pazurem w naszych przygodach przez 14 leveli. No, widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się i miau, miau. <laughs> Yo, yo.